Siemano widzowie, dzisiaj jesteśmy na ulicy Cukrowej we Wrocławiu, a bowiem się otwiera piripiri. Znaczy już się otworzyło, w sumie.
Jestem w stanie to pokazać?
Tak, jesteś w stanie, no, na jakimś zoomie.
A jest, jest, no.
Znajdujemy się dwadzieścia metrów od lokalu, bo przy lokalu jest tyle ludzi, że nawet nie ma miejsca tam nagrać. Jest trochę głośno, jest dużo dzieciaków, znaczy dorosłych, yy, niskorosłych. Idziemy do środka, w środku pewnie nagramy, jak co wygląda. Dużo nie będziemy tam nagrywać, bo serio jest tłok. Jakieś dwie pozycje chyba myślę, że nagramy, co? Znaczy zamówimy. Lecimy, a wy łapkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Dla mnie będzie mini lawasz mistera Krychy i tu będzie wołowo-baranie mięso i sos mieszany. Będzie jeszcze lawasz, normalny, zwykły i będzie tu mieszane mięso i sos też mieszany. I karton. Po godzinie oczekiwania mamy to. Zamówiliśmy i zamówiliśmy tak, lepiej, lepiej, pod latarnią.
No.
Do, do, drugiej.
Ja ci powiedziałem, że pod latarnią z przyzwyczajenia.
Do... Tak, do drugiej pracy. Mamy dostać dwa lawarze, jeden mistera Krychy. I jeszcze Remix sobie zażyczył pizzę, więc będzie też test pizzy. Ale jakiej? Yy, piri, piri cheese, no.
Piri, piri, pi, no, no.
Piri cheese, no.
Kurczakiem piri, po prostu.
No ogólnie zamieszanie trochę jest, yy, trochę w tym, tym, w tym kebabie.
No.
Widać, że albo jest za mało ludzi, albo organizacja kuleje. Ale no, czekamy.
A bo jest za dużo klientów też trochę.
No, to wiesz, no.
No to na pewno, no.
Dobra, czekamy następną godzinę pewnie.
No.
Już się ściemniło nawet.
<laughs> Już będzie rano.
<laughs> Tak. Odrzuciłem coś milion na kebab i ja i chyba się zbieram. <laughs> Widzowie, nagrywamy w aucie, bo już jest tak ciemno, że i tak nic na ulicy nie widać. A gdzieś pod latarnią nie będziemy siedzieć jak yy, nie powiem kto. Co ty robisz?
<laughs> Nastrój.
Pizzę pierwszą czy co?
No, nie, zobaczmy, no zobaczmy tą pizzę, jak wygląda.
Dobra, to zobaczmy ją.
No wow!
<laughs> Wow!
Jest tu kurczak w ogóle?
Ale chłopie, ona ciężka jest. Ona tak, tak mała? No jest, kurczak jest, no kebabowy, nie? Taki ścięty.
Okej.
Chcesz testować? Czy ja mam pierwszy?
Możesz zjeść sobie, no.
Dobra.
Ty jesteś tester, ja to wiesz.
Ty, a dostaliśmy jakieś chusteczki w razie W?
Sponsorem tego odcinka jest Velvet.
Velvet, miękki jak aksamit. A, widzowie, w ogóle fajnie, że ten, że dają papierowe, jak to się nazywa, reklamówki i w ogóle. Tylko że doliczyli nas cztery złote. E, co to taki?
No najlepsze jest to, że zamówił i pani po czasie dopiero, no jeszcze cztery złote.
No, cztery złote.
Tak to byśmy nawet nie zauważyli.
cztery złote się dopłaca za, na, wy, na wynos po prostu. Ty, ale serek fajnie się ciągnie, co? Dobra. Ciasto też w ogóle tak, o kurde. Dobra, niech to, niech to skapnie.
Oh no.
Ty, gorące to. <laughs> Nie. Ale w aucie to są chłopie testy, naprawdę.
No ale no co, poświęcenie dla widza.
Kurwa, spadło mi wszystko.
O kurwa, jakie to gorące. Nie.
Nie jem w ogóle. Dobra, koniec testu, widzowie.
Pizza musi ostygnąć, chłopie, bo ona jest taka gorąca.
No to odłóż ją. Patrzcie w ogóle, jakie mam profesjonalne światło.
Tak jest. Mamy tutaj dwa lawasze. Jest to lawa, pierwszy mini mistera Krychy. Mister Krycha stoi tam za samochodem, gada z widzami. E, Mijaliśmy go przed chwilą. Kebabik wygląda tak, w dwóch rękach, malutki. Wziąłem mini, bo właśnie, bo mam dwa, więc nie chcę też się przejadać.
Bo mam dwa.
Trzeba odpakować tylko.
Nie no, serio, sorry widzowie za jakość, to nie moja wina, bo tutaj widzę w ekraniku, że szału nie ma.
Te, to nie jest aparat za milion złotych, nie?
No.
Dobra, spróbuję ci tutaj nic nie ubrudzić. Najmniej.
No najmniej czy nic?
Mięso baraniowo, baranio, barano, baran...
Baranie... Nie. Baranie i...
Wołowo-baranie. Nie wziąłem mieszanego, wziąłem sos y, mieszany, ale mięsko właśnie te wołowo-baranie. I kurde, powiem ci, że jest fajne. Takie, no oni mówią, że to kraftowe, ale no to wiadomo jak to jest kraftowe, że to kraftowe z fabryki wyjeżdża.
E, co się stało?
Mm, mm, nic, nic.
Akurat mrugnąłem, bo co się stało?
Ty, coś tu jest gorzkiego takiego, poczułem.
Czekolada.
Ty, a gdzie jest sos serowy mistera Krychy? No. Widzowie.
A ja widziałem, że tam pani też prosiła, bo oni zapomnieli chyba.
No, skamowali nas, nie chce mi się już tam iść.
No nie, no bo tam jest taki młyn.
No, bez sosu serowego. No tyle, dobra, pierwsza wpadka, pierwsza wpadka. Dobra, bierze, biorę już takiego gryza ze wszystkim, bo musiałem się dobić do tego mięsa i w ogóle warzywka. No bekon mamy, jak to w ty... no już było milion testów lawasza mistera Krychy. Wiecie, że tam jest bekon, yy, wiecie, że tam są, jest ta prażona cebulka, jest sos serowy. No, chciałem spróbować ten sos serowy, ale widzicie, że no nie dostałem. Nie będzie mi to dane. Wiesz co?
Czemu?
Ten bekon psuje smak. Te mięso jest na tyle dobre, że ono nie potrzebuje jakichś tam dodatków, typu właśnie jakiś bekon. Za dużo. Może ser by to jakoś, wiesz, inaczej zniwelował, ale moim zdaniem nie pasuje tutaj. Tu jest, chłopie, czasem wjeżdża, on jest dobry ten, yy, a w ogóle nie powiedziałem nic o nim.
No jak mówiłeś, że tam cebulka.
Mięsko typowo, typowo kraftowe, wiecie jak to jest?
Powiedziałeś to przed chwilą.
No, no to to tak, ale lawasz, mówiłem o lawaszu? Nie mówiłem. Lawasz fajny.
Nie, ty jesteś normalnie... Wyznaczam? Odpowiadam?
No, ale nie, lawasz jest fajny, to jest właśnie moja ulubiona pozycja w tym, tym kebabie, bo jest właśnie, jak już wiecie, lubię mięciutkie kebabiki, a nie takie.
No lawaszu nie. Jak już wiecie...
E, dlatego też nie brałem pity, żeby nie było takie, wiecie. Coś tu jest gorzkiego i nie wiem co. Czasem to wjeżdża.
Pokażę jeszcze raz. A widzę?
No sałata lodowa, ten bekon. Kurde, on jest dobry, tylko że jestem ciekawy, jakby z tym serem smakował, kurde. Z tym sosem serowym, no nie wiem. Jakoś ciul tam. Nie będę tam przewracał. I tak już w ogóle dużo się nastaliśmy.
No.
No półtora godziny to dobre czekaliśmy.
W której tu byliśmy, bo to szybko idzie policzyć. Byliśmy tutaj przed dziewiętnastą raczej. Albo około dziewiętnastej, to półtorej godziny na pewno, skoro jest dwudziesta trzydzieści.
Sprawdzę w pliku, yy, o której robiliśmy wstęp. Ty, to już dziwne jest. A, a tutaj jest lawasz klasyczny, mini, yy, mięso mieszane, sos mieszany. Typowa taka, typowy wybór polskiego użytkownika kebabów. Czyli mnie, między innymi.
A ty jesteś użytkownikiem pizzy.
No. Można tak to ująć.
Widzowie, możecie napisać w komentarzu, czy jesteście team e, taki mięciutki placek, czy taka pita przypalona. Znaczy,
Czy ty, czy Team Pizza?
no czy tym team...
A w sumie jestem Team Pizza i Team Nuggetsy.
Tu się niczym nie różni, to samo z zewnątrz.
Chłop dostał dwa takie same po prostu. A wiesz, żeby to nawet by było możliwe, bo tam taki młyn, że...
Mhm.
A dziwne, nie spodziewali się aż tylu? Ludzi?
Nie wiem, co chwilę ktoś przychodził, że tego brakuje, dostał takie, a nie takie.
No. Pomijając czas oczekiwania.
Dwóm gościom musieli dorabiać kebaby, bo dostali za mało.
Tak, a to tylko czas, kiedy my staliśmy przy ladzie, bo jak staliśmy daleko, to nawet nie było widać.
Tak. Wiesz, co tu się od razu wyróżnia?
Cio?
Pomidorek i warzywka. Tu jest...
O nie, mówię cio. <laughs>
<laughs> O nie, nie zwróciłem uwagi. Tu jest świeży ogórek, świeży pomidor i to się od razu wyróżnia. No i sała, sałata lodowa. Ale wiesz co, dostałem, może być ten sos ostry w innym miejscu, ale dostałem mięso mieszane, mięso, sos mieszany, a no znowu nie jest ostre. Ja może muszę ostry sos wybrać i testować.
O, może. Wychodziłoby, że wszystkie twoje testy są bez sensu? O nie.
Zwracam honor, dokopałem się do tego ostrego. Jest spoko, bo czuć, ale ten placek jest zarąbisty. Ten lawasz, naprawdę. Tu, do tego lawasza to nie ma się co przypierdzielić. Do...
A co, ty chcesz się przypierdzielać, czy testujesz?
Excuse me.
Tam ledwo nadążali tak naprawdę, no to żeby to robić.
On, te mięso w ogóle się ledwo nadążało robić, bo ono się obrac- zrobiło parę obróceń, on już cyk, cyk, cyk.
No. Go.
Jak to baranie, wołowe baranie cieli, to widziałem już normalnie takie różowe, wiesz. Takie już na styku, na styku z surowym. Nie spodziewali się pewnie czegoś takiego.
No way.
W ogóle ludzie narzekali, że ten lokal jest daleko od centrum. No jesteśmy na Klecinie. Nie wiem, wrocławiacy będą wiedzieć, gdzie to jest. A jak nie, to sobie wpiszcie w Google. Może w, jakby było w centrum, to jeszcze więcej może by mieli ludzi. I co wtedy?
No to... Ja mam ci odpowiedzieć, tak?
A, a kto?
<laughs>
<laughs> Ty, ale wiesz co? Muszę to przyznać.
Cio.
Sorry, mistera Krycha. Zwykły lawasz jest lepszy. Koniec.
A, że lepszy niż mistera Krychy.
Mhm.
A.
Mhm.
No tak, no spoko.
No. Koniec. Koniec filmu.
Spoko.
Koniec. Dobra.
Let's go!
Wracamy tutaj na rejon.
Ty, jakieś dziwne dostałeś.
<laughs> O nie!
<laughs> Czy ja to zjem? Ja i tak nie zjem tej całej. Ja sobie wezmę z tej strony, wezmę sobie to i to. No tak jak będziesz robił, to zjem na pewno, no. No już mogę oddawać do tego, do czyszczenia auto. <laughs> Po tej pizzy.
Dobra, patrz, co się teraz dzieje.
Patera. No dobra, włóż cały, <laughs> to się będziesz.
Hmm?
Czekajcie na to, widzowie, czekajcie. Ciasto fajne. Powiem ci, że ciasto fajne. Zwrócisz na to uwagę, bo ty lubisz takie... To podchodzi pod włoską pizzę. Nie jest to taka...
A tam nawet nie było napisane neapolitańska?
Nie, to...
A były neapolitańskie, ale były inne, a ta freak pizza po prostu była niepodpisana.
Aha. Ale to podchodzi pod zwykłą. Ja myślałem, że to będzie takie ciasto hamowa. Ale to nie jest ciasto hamowa.
No w sumie też tak myślałem.
No, no tylko kurczak jest hamowa, taki typowo kebabowy.
O no, deszcz pada.
Oh no. Dobrze, że testujemy w aucie.
No widzisz?
Dobra, ja sobie jeden kawałek opierdzielę, żeby też te dupki spróbować.
A dupki najlepsze.
Mhm. Ty.
Ty, w końcu mi się auto umyje, patrz.
No. My nie powinniśmy jakichś sosów dostać do tej pizzy?
No mi się zdaje, że chociaż ketchup powinien być, albo, no bo, no bo nie czosnkowy.
Jak nie?
No bo nie, bo na przykład w Wafa Napoli jest napisane, że sos, sos czosn-, czosnkowy, tak napisali, yy, w cudzysłowie, sto złotych plus inflacja, jak chcesz sobie wziąć.
A co ketchup ci dadzą? Mhm. Wiem.
I ciekawostka, naprawdę można go wziąć. <laughs>
A ketchup by ci dali?
Ja nie wiem, nie pytałem nigdy, bo ona jest taka fajna, ja ją lubię tak bez ketchupu nawet.
No tak.
Bo te pomidory są takie fajne. Ty, ale serio, tak leje ostro.
Aha. Dobra, kończę ten kawałek i dam ci spróbować i powiesz coś.
No. Ja też mam coś mówić?
Mhm.
A jestem zmęczony po pracy, ja nie wiem, czy ja jestem zabawowy.
No ja mówię tak. Bo ja mówię tak. Ciasto, tak jak mówiłem, to podchodzi pod włoskie. Kurczak chamski z, kurcza, z kebaba. No sos, no nikły. No tu jest, w ogóle go praktycznie nie ma, ale ser, ser jest fajny.
Nikły. Uuu. A ser jest ważny dla mnie.
Mhm. Ser tu jest fajny. Zresztą widzieliście, jak się ciągnie. Ser i ciasto spoko, nie?
Jest spoko, ale ona podjeżdża trochę pod chamską.
No przez ten kurcz, przez tego kurczaka.
No, przez ten no, no.
Ale ciasto nie jest chamskie.
A ciasto jest bardzo dobre, no.
No ciasto nie jest chamskie. Ja tutaj naprawdę za ciasto to polecam, polecam z całego serca. To ciasto skradło moje serce pizzowe w kebabie piri piri.
Ciasto jest dobre, ciasto jest takie jak lubię, bo ono jest takie chrupiące lekko. Nawet słychać? Nie wiem, czy to będzie słychać. Ono jest tutaj takie, że chrupiące. Nie jest takie, że... No bo jest czasami takie, że jest niechrupiące. Nie wiem, jak to inaczej ubrać słowa.
Takie gumowe.
No, takie gumowe, że, że aż się nie chce jeść dupki, a dupki są bardzo pyszne.
Mhm. Brudzi ręce, co? W aucie.
No, ale to jest tego sosu w ogóle mało.
No dlatego mówię, że on jest...
W ogóle tu mam ten.
On jest taki tak nikły, że go praktycznie nie czuć.
Troszeczkę tylko, co nie?
No.
Ale dobra pizza, ale czy ja bym ją zamówił?
No powiem ci, że bym, bym bardziej zamówił tą pizzę niż kebaba mistera Krychy.
Drugi raz? Ale ogólnie, jakbym miał do wyboru jakieśkolwiek inne pizze chamskie i wszystko, to chyba bym nie zamówił tego drugi raz.
Tak?
No dobra, no spróbowanie jest, jest dobra. Smakuje mi, ale znam lepsze.
Mhm.
Znam lepsze, które bym zamówił chamskie, no nie chamskie, to wiadomo, że, że znam lepsze, ale...
Ja w ogóle nie wiem, czemu tu jest, ty, czemu tu tyle ludzi tak stało w dzień premiery. Na przykład mogę się założyć, że jakby jutro przyszli, to by o połowę mniejsza kolejka była.
No.
No my tu jesteśmy z racji tego, że...
No jakbyśmy nie nagrywali, to w ogóle byśmy chyba tutaj nie przyszli, byśmy zobaczyli kolejkę i byśmy sobie poszli.
No tak. No tak.
Bo to totalnie nie miałoby sensu.
Albo byśmy przyszli za tydzień, przypuśćmy, jakby się ten szał uspokoił.
Oj, oj. No widzowie, ja dzisiaj ten na elegancko dla was.
Menadżer.
Tak.
No, więc co?
No dobra, no to co?
Ty, to możesz już ten, możesz już ocenić, to ja...
Oceniam, no oceniam ją takie na sześć na dziesięć.
sześć na dziesięć? To poniżej, powyżej przeciętnej.
Jest dobra? No, jest dobra, smakuje mi, ale na następny raz po prostu bym wziął inną i, i są lepsze, które mi smakują.
Mhm.
Taka bez historii trochę. Ciekawe jest na pewno to, że jest ten kebabowy ten, ale to nie jest jakiś, jakiś szał. No a dupki dobre, no ale to, to wiesz, to też w innych pizzeriach masz dobre dupki i, i, i nie trzeba do mister Krychy jechać.
No tak.
Pomijam, że to kosztuje czterdzieści sześć złotych.
No, to czterdzieści, ta pizza czterdzieści sześć złotych nie jest jakaś wybitnie duża. Są lepsze pizzy w tej pizzy w tej cenie.
No,
No, w Wafa ile kosztuje pizza?
trzydzieści coś?
No właśnie, a jest no trochę mniejsza, ale i tak, i, i tak z tej pizzy by się dwóch nie, na, nie najadło.
No ja wiem. Ale jak tam masz, wiesz, podane wszystko, wychodzisz, restauracja, wszystko, a tutaj jest takie hamuwa trochę.
No tak.
No dobra, tyle ode mnie.
Tyle. sześć na dziesięć.
sześć na dziesięć. Całkiem spoko. Jeżeli chcecie spróbować pizzy kebabowej, o, to tak, no to spoko, to można zjeść i spróbować.
No, z tym mięskiem.
Ale żeby ten, żeby to zamawiać na przykład, że o, leci Fame M M A, zapraszam gości, o, zamówmy sobie pizzę, no to raczej inną. Gdzieś po prostu jakąś chamską, nie?
No, na takie fejmie to hamowa. No, albo to jest po, pomiędzy hamową a włoską, więc nie zamówisz <laughs> ani jak masz chęć na włoską i nie zamówisz, jak masz chęć na hamówę, nie?
No ta.
Więc... Ale i tak to jest lepszy wybór niż mistera Krychy ten kebab.
No to ty oceń teraz wszystko.
Kebabik. No to tak, ja zacznę od kebabików, co?
Tak.
Kebab mistera Krychy najgorzej. Lawasz zwykły, klasyczny lepiej. I pizza. No tutaj bym dał też sześć i pół na dziesięć, coś takiego, bo no jest serio powyżej przeciętnej i tylko, że tutaj nie pasował mi ten kurczak, ten taki, ten ham, chamski. Powinni jakoś, nie wiem, o jakby go pokroili w kosteczkę, wiesz, pierś z kurczaka i by jakoś przyprawili troszkę inaczej i by tu rzucili, by był fajny.
Mm. No.
No lepszy, ale ten taki, no daje sobie wiele do życzenia.
No, ale pomijając, bo ta cena naprawdę jest duża.
No, cena jest duża.
czterdzieści sześć to jest bardzo dużo. Bo Wafa Napoli, wiesz, trzydzieści złotych, no trzydzieści pięć powiedzmy.
Eee, ogólnie,
A to jest restauracja, która ma dwa tysiące opinii na pięć gwiazdek, nie?
no.
Coś w tym stylu.
A też trzeba, wiesz, no bo to jest zwykły kebab, a zapłaciliśmy za pizzę i dwa kebaby sto cztery, sto trzydzieści cztery złote.
No, dużo.
No i dwie Pepsi po jedenaście złotych jedna.
No, to normalne akurat, że tam picie się drożej sprzedaje, ale...
No. Lawasz klasyczny, on mi smakował. Te, na tego lawasza bym jeszcze raz przyszedł. siedem i pół na dziesięć i mistera Krychy pięć na dziesięć. Przeciętny, po prostu przeciętny, przeciętny kebab. Ten boczek i ta kukury, kukurydza, Boże, cebula prażona tam nie pasowały. No i to jeszcze to, że nie dostałem z sosu serowego. To też, też obniżyło ocenę, nie?
No...
No bo, no nie wiem, obniżam ocenę, bo nie dostałem, tak?
No, no ta, problem w tym, że to pierwszego dnia nagrywamy, ale z drugiej strony jak mamy nagrać, nie, nie otwarcie.
No, no tak, no tak. Dobra, chyba wszystko. A i pizza sześć i pół na dziesięć, dobra, dobra, no to tyle.
Odgapił ode mnie, musiał pół dodać.
No bo jest, mi bardziej smakuje, bo ja wiem, co ty jesz. Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie.
Dziękujemy.
E, łapkujcie, subskrybujcie i komentujcie. I możecie w sumie pisać, co następne. Albo piszcie jakieś propozycje, co się otwiera, e, co możemy przetestować. I...
A mogę kogoś pozdrowić?
Tak.
Pana z Płocka? Bo bardzo chciałbym pozdrowić pana z Płocka, który komentuje cały czas, żebyśmy przyjechali do Płocka.
<laughs> Tak, my to widzimy i już trwały konwersacje na ten temat.
Tak, tylko że no, trzeba czasu i...
No.
No i to jest nie tak blisko.
Także dziękuję wam bardzo. My się widzimy w następnym odcinku, który będzie... Kurde, teraz nie wiem, nie wiem kiedy, bo mnie tydzień nie ma.
No to nagraj test jedzenia w Tunezji. Ty, w sumie mógłbyś jakiś ten a la carte, jakby tam była jakaś kuchnia fajna.
No. Ja spróbuję jakiegoś kepsa znaleźć, takiego arabskiego. Próbuję znaleźć, no.
No to nie Turcja, ale...
No, no nie, ale arabski.
Ale może będzie coś fajnego.
Dobra, dziękuję wam bardzo. Siemanko. Ja sobie dokończę kebaba, proszę, dobra?